A o wręczenie tego medalu proszę prezesa Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Edwarda Siarkę, wiceprezesów generała Andrzeja Mroza, komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, wiceprezesa Stanisława Sorysa, wicemarszałka województwa małopolskiego oraz komendanta Szkoły Aspirantów starszego brygadiera Bogusława Koguta. Bardzo proszę, Pani Wiktorio.
Pododdziały. Baczność!
Pani Wiktorio, tak jak powiedziałem, postanowiliśmy, cały zarząd województwa, wszyscy druhowie, ustanowić specjalny medal imienia naszego prezesa Wiesława Wody i wielką przyjemnością chciałem Pani przekazać pierwszy egzemplarz tego medalu. Wszystkiego dobrego, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo Pani, że Pani trzyma. Jesteśmy wspaniali. Zdrowia Pani życzę przede wszystkim siły w ciężkim czasie. Dobrze pamiętać.
Pododdziały. Pocz!
Obecnie nastąpi składanie wiązanek.